Jakie są bardzo przerażające fakty? Bakterie i wirusy mogą być zamrożone na miliony lat i nadal są żywotnie zakaźne, a ponieważ nigdy wcześniej nie spotkały ludzkości, mogą mieć nieskończone katastrofalne skutki, jeśli zostaną odkryte i zdołają zarazić osobę lub zwierzę. Nie martw się jednak, to nie tak, że miliony starożytnych patogenów są obecnie uwięzione w wiecznej zmarzlinie, która teraz topnieje kawałek po kawałku każdego dnia. Odnotowano, że karaluchy zjadały ludzkie mięso. Zarówno żywe, jak i martwe, a także paznokcie, rzęsy, stopy i dłonie. Karaluch amerykański i karaluch niemiecki częściej gryzą ludzi niż inne gatunki. Jestem pewien, że australijskie karaluchy robią coś równie przerażającego, ale jako Australijczyk, który planuje spać w pewnym momencie w przyszłości, nie zamierzam tego wyszukiwać w Google. Słuch to ostatnia rzecz, która zostaje po śmierci. Możesz po prostu usłyszeć, jak ratownicy medyczni i strażacy odwołują resuscytację.